Siedzimy sobie w centrum miasta. Tak się zwykło mówić, że umówiliśmy się w centrum miasta, chociaż mogło to by być również centrum wsi. Wsie również mają swoje centra, ale w centrum miasta tym razem jest ze mną Karolina Kornecka, współorganizatorka Forum Green Smart City, które już 24-25 października 2019 roku, warto zanotować tą datę, odbędzie się w Krakowie. I o tej smart wsi chciałem z Tobą na początku porozmawiać. Jak to jest możliwe, że w dobie smart city, inteligentnych miast i tych idei, które promieniują przez miasta jakby na świat, nagle okazuje się, że nośnym obszarem do dyskusji na ten temat są wsie. Jak to jest możliwe? Powiedz, sama mieszkasz na wsi, jak to wygląda?
Uważam, że czasem wsie są bardziej otwarte na nowe doświadczenia niż wielkie miasta.
Molochy.
Tak, i tą teorię popieram takimi doświadczeniami z poprzedniej edycji forum, ponieważ organizowaliśmy razem z Philips Lighting Polska warsztaty o inteligentnym oświetleniu. I tak naprawdę większość przedstawicieli, wójtów, przedstawicieli gmin właśnie pochodziła z mniejszych miejscowości. Więc widzimy, że jest popyt, jest potrzeba uświadamiania w tym zakresie. Co więcej, inteligentne oświetlenie nie znaczy tylko dla wielkich miast. Mniejsze miejscowości również mają zasoby, mają projekty, które umożliwiają wymianę na przykład oświetlenia na bardziej inteligentne, na ledyfikowanie miejscowości. A co z tym idzie? Ogromne oszczędności.
Oszczędności.
Chciałabym też powiedzieć o ławkach CD. Teraz coraz więcej włodarzy, ale nie tylko, wójtów, burmistrzów korzysta z takich rozwiązań, bo chce, żeby lokalni mieszkańcy czuli się dobrze, czuli się jak rzeczywiście w większym mieście, tak, które zadbało o nie.
Które zadbało o nich jakoś. No właśnie. Bo to jest taka dyskusja nieskończona właśnie, co to znaczy być smart, jakby, jak wygląda ten organizm miejski smart. Czym byłaby w takim razie taka wieś smart i miasto smart według Ciebie? Jaka jest definicja w ogóle tego pojęcia?
Smart przede wszystkim to świadomi mieszkańcy, którzy są skłonni skorzystać z tych nowych technologii, są otwarci.
Podatni na zmiany i otwarci.
Tak, przede wszystkim, bo bez tego nie jesteśmy w stanie iść o krok dalej. To przede wszystkim najwyżsi rangą przedstawiciele właśnie miasta czy wsi, którzy są w stanie implementować te rozwiązania, są w stanie być otwarci na tego typu nowe technologie i mają na to odpowiednie fundusze zabezpieczone w swoich budżetach.
Ale ty też mówiłaś o tym, że społeczności wiejskie w porównaniu do miejskich są też, czy bywają też bardziej otwarte, wszyscy się znają, mogą się wzajemnie przekonać, spotkać nad jakimiś rozwiązaniami, a miasta współczesnych czasów są też Jak ktoś od dłuższego czasu mówi odhumanizowane, ludzie się nie spotykają, mimo tego, że pączkują ruchy miejskie, jak to jest właśnie, jak to zmiana?
Wydaje mi się, że właśnie mniejsze miejscowości chcą czerpać inspiracje z dużych miast.
Mhm.
Więc pierwszym poziomem jest tak, teraz my, udało się w wielkim mieście, możemy zaczerpnąć jakąś inspirację, możemy to działanie przełożyć na swoją lokalną społeczność.
Teraz my.
I wydaje mi się, że to właśnie musi najpierw iść od góry do dołu, do tej lokalnej społeczności, która właśnie wbrew pozorom jest bardziej zintegrowana, bardziej jest w stanie zainicjować tego typu działania.
Mhm. Są bardziej chłonni po prostu na tego typu
Tak, popatrzmy też na budżet obywatelski, ile działań pojawiło się, tego typu smart działań pojawiło się oddolnie.
oddolnie. Tak.
Więc tutaj ja widzę ogromną potrzebę i widzę też właśnie dużo większą świadomość mniejszych.
Mhm.
To też zależy właśnie od tego zaangażowania w życie społeczne.
Mhm. Ale to też zależy też od aktywności liderów opinii. Takich liderów opinii również chcecie zgrupować na forum Green Smart City w październiku. Jak będzie wyglądać w takim razie forum? Opowiedz o tych dwóch dniach, które będą też i zarówno ekologiczne, jak i energetyczne, jak i bardzo takie też marketingowe w pewnym sensie. Będziecie chcieli zintegrować ze sobą właśnie te dwa światy. Samorządów, mieszkańców oraz biznesu, technologii, naukowców. Jak to będzie wyglądało?
Tak, forum to nie tylko konferencja, to przede wszystkim miejsce wymiany doświadczeń, dobrych praktyk pomiędzy naukowcami, włodarzami, specjalistami w tej dziedzinie Smart Villages. Więc tutaj jakby my jesteśmy tym pierwszym etapem w tworzeniu.
Mhm. Gdzie się rozmawia na razie, tak?
Tak, rozmawiamy, ale my tylko jakby inspirujemy.
Dyskutuje. Okej.
My nie możemy kogoś popchnąć do działania, my możemy zainspirować, możemy stworzyć całą bazę produktów, ludzi, ekspertów, ale bez chęci. Oczywiście, bo jeśli ktoś przyjdzie i z nastawieniem, że po prostu nie dam rady, to nie ma sensu.
Daleko się nie zajdzie.
Po prostu on musi chcieć wiedzieć, że to działanie jest mu potrzebne.
Okej.
Przychodzi, ma bazę kontaktów, bazę partnerów, technologię.
Owocny networking, tak, który też na konferencjach jest bardzo, bardzo ważny. Dobrze, ale w takim razie 2 dni, a co w programie? Program tego, tak.
Pierwszy dzień to będą prezentacje naszych ekspertów. Będziemy rozmawiać o tym, czy gminy i miasta mogą być cyberbezpieczne, jak komunikować się w inteligentnym mieście, jak wygląda inteligentne oświetlenie w miastach. Będziemy rozmawiać o praktycznych projektach, które już są implementowane w miastach, które osiągnęły sukces, na przykład o projekcie Biznes kontra Smog, o projekcie Bloom, który dotyczy biogospodarki. Partnerem jest Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, więc to są rzeczy, które już są wdrożone i które odniosły sukces.
Mhm.
Więc nie rozmawiam tylko o teorii, rozmawiam o praktyce.
Czyli chwalimy się tym, co zostało dobrze zrobione, ale też zarażamy tą pozytywną energią tych, którzy...
Pokazujemy, jak to zrobić. W odróżnieniu do innych konferencji jesteśmy bardzo otwarci na naukowców, na firmy, na różnego rodzaju branże. To otwarte forum, bezpłatne dla każdego. Może przyjść mieszkaniec, może przyjść przedstawiciel firmy.
Oczywiście po wcześniejszej rejestracji.
Tak, więc nie ograniczamy się, bo czasem te największe fora są zamknięte na mniejszych Mniejsze miejscowości, nie każdego stać na przejście na takie globalne forum. My otwieramy się na wszystkich.
Tak. Tak, Re:view często jeździ po różnych konferencjach, po różnych sympozjach, po różnych eventach, wydarzeniach związanych właśnie z ideą Smart City i zauważamy też zarówno świetną przestrzeń do dyskusji, świetne społeczności i środowisko, które o tym rozmawia, ale też trochę elitarność tych konferencji
Tak. U nas nie ma elitarności, u nas może przyjść każdy.
i każdy z każdym porozmawiać.
Tak.
Na ile ten biznes może skorzystać na współpracy z samorządami, na ile samorządy mogą też skorzystać z współpracy z biznesem, nie tylko tym globalnym, ale też tym polskim tutaj, prawda? Mamy w Polsce bardzo wielu technologów, którzy produkują naprawdę ciekawe rzeczy, naprawdę ciekawe rozwiązania, stosowane nie tylko w Polsce, ale na całej planecie. Jak ta synergia może tutaj się zadziać, żeby było dobrze?
Przede wszystkim forum to miejsce, gdzie możemy zobaczyć te technologie. Nie jesteśmy w stanie po prostu podołać tym technologiom, które są na rynku. Nie jesteśmy w stanie znać wszystkiego. A przychodząc na forum możemy dotknąć tak naprawdę technologii z bliska, zobaczyć, jak to funkcjonuje, zobaczyć, jak to zostało wdrożone do innych miast czy wsi. Więc tutaj ta synergia właśnie pomiędzy miastem a biznesem doskonale współgra, ponieważ jest między nimi bezpośredni kontakt. Widzimy ten efekt końcowy, co udało się wdrożyć, jak to udało się wdrożyć, więc to jest bardzo ważne, że możemy się spotkać i porozmawiać i rozpocząć rzeczywiście konstruktywne działania.
Czyli zmieniać miasta, zmieniać wsie, zmieniać miasta i miasteczka. Dzięki wielkie w takim razie za rozmowę. Widzimy się w październiku na forum Green Smart City w Krakowie.
24, 25.
Karolina, 24, 25 na piątej edycji. Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję Ci, Rafale.
Re:view patronuje temu wydarzeniu oczywiście, gdyż patronujemy wszystkim ciekawym wydarzeniom właśnie z tego obszaru. Dzięki wielkie.
Dzięki.